W naszym sklepie witamy Izę. Iza jest trenerem psów przewodników dla osób niewidomych i opowie nam, jak wygląda praca z takim psem i jak funkcjonuje taki pies w szkoleniu i kiedy już jest u osoby niewidomej. Więc pierwsze pytanie.
Witam.
Em, jakie psy, jakie rasy psów wykorzystywane są do tych szkoleń i do pracy z niewidomym, z osobą niewidomą?
Mm. Ja układam psy już dwudziesty czwarty rok pod kątem przewodników dla osób niewidomych. W Polsce preferuje się głównie psy rasy retrievery, goldeny, labradory. Zdarzają się też owczarki niemieckie. Teraz weszła taka rasa, która jest hipoalergiczna, czyli labradodle.
Mhm.
No i to są w sumie tak naprawdę główne psy, które są tresowane tutaj na naszym polskim rynku.
A ta ostatnia rasa, co to za rasa?
To jest taki pudel połączony troszeczkę z labradorem, nie wywołujący alergii, rasa, która już coraz bardziej zdobywa polski rynek.
A które z tych psów najlepiej się sprawują w tej tresurze, w tym szkoleniu?
Ja bardzo lubię tresować psy flaty. Flat to jest taki pies, który nie jest zbyt popularny u nas. Wizualnie jest podobny, ja to się śmieję, że on wygląda jak odchudzony golden. To znaczy jest podobny do goldena, troszkę tak wygląda jak seter irlandzki.
Mhm.
Ludzie go często mylą, nie znając tej rasy, z seterem irlandzkim. I to jest taki piesek, który jest szalenie inteligentny i bardzo fajnie się z nim współpracuje.
A labradory?
Labradory są bardzo fajnymi psami też.
A jeśli chodzi o inteligencję?
Szacuje się, szacuje się nawet
<laughs>